Cześć kochani, witamy Was wszystkich na naszym kanale. Jeśli jesteście ze Spotify'a, to zapraszamy do oglądania nas. Jeżeli jesteście z YouTube'a, to zapraszamy Was na Spotify'a. A dzisiaj odcinek specjalny.
Dlaczego? <laughs> Chcemy też Wam przypomnieć, że odcinki pojawiają się co tydzień we wtorek o godzinie szesnastej i właśnie na Spotify'u i na YouTubie.
O godzinie szesnastej. Tutaj wkleimy szesnastą.
<laughs> szesnasta.
<laughs> Nie szesnasta?
Montażysto, czyli ja. Weź wklej szesnasta. <laughs> Jeśli nie obserwujecie naszego Instagrama, to serdecznie Was zapraszam tutaj i na TikToka i na nasze Instagramy.
Absolutnie tak.
Zobaczcie nasze piękne Instagramy.
Dokładnie.
Dzisiaj temat dosyć nam znany na pewno i bardzo ciężki, ale totalnie prawdziwy.
I ciężki. Mhm.
Czyli fałszywi przyjaciele.
Fałszywi przyjaciele. Fałszywe przyjaźnie, które y, odbierają nam chęć do życia troszeczkę, ale mm, dopiero z czasem chyba y, uświadamiamy sobie, że faktycznie to była ta przyjaźń, która wysysała z nas taką energię i wszystkie dobre, e, dobre rzeczy.
Mm.
Bardzo często na przykład jest też tak, że moja mama jak widziała, że przyprowadziłam swoje przyjaciółki na przykład do domu, to już miała coś takiego, wiesz, że mm, no Zuzia, zastanów się nad tą przyjaźnią, bo, bo może być ciężko, wiesz?
A to jest najlepiej, że mamy wiedzą lepiej.
Tak, tak, dokładnie, tak, widzą, tak, tak.
Od razu widzą człowieka i, i, i wiedzą, że będzie coś nie tak z nim. To jest straszne.
Tak, i wiesz, i ja po prostu byłam strasznie zapatrzona w te moje przyjaciółki i tak dalej.
Tak.
E, I po prostu, wiesz, wszystko, dosłownie wszystko dla nich bym zrobiła. E, no i potem, wiesz, tam po paru miesiącach, czy tam nawet latach okazywało się, że faktycznie, wiesz, ja wracałam po prostu z płaczem do domu i moja mama już, już wiedziała, że, że o co chodzi, wiesz, że, że po prostu faktycznie to, to przejdzie.
Wiesz co, to, to jest może przez nasz, nasz charakter, bo ja na przykład, jeśli mam przyjaciela, to ja bym oddała mu wszystko. To jest bardzo złe, ale ja i będę chciała jego dobra, i będę o niego dbać, i po prostu będę chciała dbać o tą relację, a czasami właśnie takie przyjaźnie kończą się przez to, że ta druga strona nie tak bardzo się wczuwa w tą relację jak ty, nie tak bardzo jej zależy na tej relacji.
Mhm. Tak. To jest, wiesz, to jest w sumie i przyjaźń, i związek, nie? Właśnie, że nigdy nie ma czegoś takiego, że ty dajesz sto procent, druga osoba...
Tak, tak, tak.
Nie, no to w sumie jest bez sensu, że ty dajesz sto procent, druga sto procent, bo tak na przykład, bo chciałam to teraz tak zobrazować, że na przykład jedna osoba daje siedemdziesiąt procent, a druga powiedzmy trzydzieści procent, nie? I sto procent to jest...
No.
No ja nigdy nie byłam dobra z matematyki, <laughs> bo musicie mnie wybaczyć.
No to daje sto procent przyjaźni.
No i jest już dwieście procent.
Ale wiesz, inna jest relacja, jakby mówimy bardziej o, o przyjaźni damsko-damskiej. Bo damsko-męska to jest totalnie inny temat, moim <laughs> zdaniem.
Tak, tak. Tak, to jest coś innego, zdecydowanie.
To jest totalnie inny temat.
Większość, znaczy wiesz, ja, ja wierzę w przyjaźń damsko-męską, bo mam przyjaciela, z którym się znam od, yy, bardzo serdecznie go również pozdrawiam, Od kurde, od gimnazjum? Tak, my się w gimnazjum poznaliśmy.
Okej, ale nigdy nikt nie poczuł nic.
Nie, nic, absolutnie.
A skąd wiesz, że on na pewno nie poczuł?
N- Nie no weź, będzie oglądał.
Ej, poczułeś? Powiedz! Ej, jak poczułeś, to daj łapkę w górę.
Jakby zawsze mi pomagał, wspierał mnie i tak dalej i po prostu jestem mu wdzięczna za to bardzo. No i wiesz, i d- jesteśmy dorośli, wiesz, i nadal utrzymujemy kontakt, więc wiesz, więc on bardzo zawsze kibicował, pamiętam w moich, właśnie z moich związkach, potem jak się rozstałam z moimi facetami, to też po prostu jeździliśmy do Maka, wiesz, i po prostu, wiesz, ja tam płakałam jedząc tego McWrapa.
O kurde!
<laughs> No, także, e, także tak, także wiesz, są przyjaźnie damsko-męskie.
Najlepsze. Właśnie, kurczę, ja nie wiem.
Tak?
Ja jestem chyba taka, że są, ale do momentu. Ja sądzę, że zawsze kto, ja, któraś strona się w sobie zakocha, albo coś poczuje, coś tak dziwnego i przyjaźń albo się kończy, albo są we friendzonie.
Mm, okej. Zakocha. Może, może tak. Może tak.
Nie wiem, ja tak sądzę, nawet patrząc z, mojej, z, z mojego <laughs> doświadczenia.
<laughs> O, o nie. To właśnie trochę bardziej.
Jednak sądzę, że ko- przyjaźń kobiety z kobietą jest e, o wiele gorsza niż męska.
<laughs> To prawda, to prawda.
Bo kobiety są totalnymi wrednymi <laughs> osobami, moim zdaniem.
Bo excuse. Nie no, mnie... I mówisz to właśnie patrząc, patrząc mi w oczy.
Ale kobieta, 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 kobieta kobiecie umie wbić większą szpilę niż facet kobiecie.
Tak, to prawda, zdecydowanie.
Oprócz zdrady.
Tak, zdecydowanie. No tak, to prawda.
Ale jeśli chodzi o przyjaźń, co nie?
To prawda, to prawda. Znaczy wiesz, ja sobie bardzo cenię zawsze szczerość też w, w przyjaźni i, i w ogóle nawet jeżeli coś nie pasuje, to wolę faktycznie usłyszeć, wiesz, po prostu Zuzka, no nie wiem, jesteś beznadziejna w tym, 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 albo przeszkadza mi to, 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 niż wiesz, nic po prostu żyć, wiesz, tak w takim, wiesz, w takiej bańce po prostu, w takiej magicznej krainie, o, jest wszystko super, Zuzka, jesteś taka piękna, taka utalentowana, a wiesz, jakby za plecami.
Nie jesteś.
<laughs>
<laughs> Żartuję, żartuję. Szczera. Ej, ale dziwnie, jak to siedzę po tej stronie.
A za... <laughs>
Ja pamiętam moją, e, teraz tak patrząc na, wiesz, fałszywą przyjaźń, pierwszy objaw albo pierwszy rodzaj jest wtedy, kiedy na przykład ja mam przyjaciela, na przykład inaczej, przyjaźnimy się we dwie i dochodzi ktoś trzeci.
Mhm. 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 Tak.
I ja byłam kiedyś w takiej sytuacji, że ta przyjaciółka moja e, wy, nie, właśnie wybierała między mną, nie chciała się przyjaźnić jakby z nami we trzy, tylko e, bardzo często mnie wystawiała dla tej trzeciej, co nie?
Była zazdrosna. Okej. Z- We trz-
I musiała już wybierać.
Aha.
I postawiła mnie przed wyborem, żebym też wybierała, czy ja chcę z nią. No to było bardzo w ogóle dziwne.
Skomplikowane.
Bardzo skomplikowane.
Okej, faktycznie nie słyszałam jeszcze o takim przypadku.
Nie?
Zawsze słyszałam właśnie, że fakt, faktycznie e, przyjaźń we trzy jest e, zła i ciężka, znaczy zła, ciężka jest po prostu i trudna.
To jest ciężkie.
N- Na pewno są osoby, które, które dają radę, ale właśnie, że wiesz, że zawsze jest tak, że te, te dwie są, wiesz, te dwie są, te dwie są faktycznie jakoś tam połączone bardziej, nie, ze sobą, czy coś takiego. No ja pamiętam, że miałam takie cztery przyjaciółki w, w gimnazjum, no i to już, wiesz, to już było faktycznie tak, że, że się trzymałyśmy, wiesz, w te, w te cztery. Nie wiadomo, że tam jedna była czasem bardziej zżyta z drugą i tak dalej, ale Ale no potem, potem faktycznie przestałam ufać ludziom bardzo mm, i, i bardzo tak jakby mm, ostrożnie dobierałam sobie, sobie przyjaciół, bo na przykład nie będę tutaj teraz, wiesz, mówić czy z gimnazjum, czy z liceum, czy z podstawówki, czy coś tam, ale miałam taką sytuację, gdzie na przykład ym, dostałam się do szkoły, w sensie do, do liceum i no to było liceum w takim top dziesięć w Warszawie. No i e, napisałam do tej mojej przyjaciółki, teraz już byłej, um, że no jak tam, co tam, fajnie gdzieś dostałaś i tak dalej. <clears throat> No i usłyszałam odpowiedź, że to nie jest e, informacja przeznaczona dla mnie. I wiesz, i ja byłam taka, okej, ale dlaczego? Jakby co się stało? No i ona to uznała ym, tak, że ja po prostu napisałam tylko i wyłącznie, żeby się pochwalić, nie? Y, tym, że ja się dostałam do liceum i tak dalej. No nie, jakby, no wiadomo, człowiek jest zawsze ciekawy, tak, co tam, co tam u tej drugiej osoby i, i w ogóle. No i potem, wiesz, miałyśmy jakąś tam próbę pogodzenia się i w ogóle, ale potem ten kontakt nam się urwał, więc stwierdziłam, że yy, wiesz, ja nigdy nie lubię za bardzo mieć takich ciężkich, znaczy ciężkich, <laughs> kurde, trudnych kontaktów z ludźmi, w sensie kłótni, tak jak też mi wielokrotnie mówiłaś, nie lubię po prostu czegoś takiego. Okej, nie lubimy się, albo no nie wiem, po prostu nie jest nam po drodze, wkurza nas ten człowiek, to jest normalne, ale miejmy do siebie jakiś szacunek, jakikolwiek, chociaż mały, ale miejmy szacunek do siebie, nie? I wiesz, i ty masz swoje życie, ja mam swoje życie, ale po prostu się nie wtrącajmy i wiesz, i po prostu zostawmy to, co było w przeszłości i zamknijmy to.
No.
A mam takie wrażenie, że przeszłość moja mnie goni po prostu i wiesz, i, mm, i że nawet jak widzę jakiś tam, nie wiem, czy taki komentarz, czy jakiś hejt, to po prostu mam w głowie, Jezu, Jezu, to na pewno są, wiesz, tam jakieś tam przyjaciele z przeszłości, wiesz.
Tak, to jest właśnie patrząc na to, jak teraz ludzie zachowują się wobec ciebie, a jak, wiesz, wy się kiedyś przyjaźniliście, a teraz po prostu mówią, wbijają ci takie szpile, komentują.
Tak. Tak. I to wiesz, i to z konta user sto dwadzieścia pięć kropka lala warszawska polska kropka dwadzieścia pięć na przykład, nie?
P L.
I wiesz, i na przykład ten ktoś, wiesz, pisze do ciebie, pisze na przykład, nie wiem, komentarz jakiś pod twoim filmem czy coś takiego i, yy, i wiesz, nie jest w stanie tego powiedzieć prosto w twarz ci, nie?
No.
I tak jak ci nawet na tamtych filmikach mówiłam, yy, że dla mnie taki człowiek jest po prostu nieszczęśliwy sam ze sobą i musi wyładować gdzieś tą energię i gdzieś to, tą złość. To jest bardzo złe, bo uważam, że taki człowiek powinien iść na terapię i po prostu przepracować to z, z profesjonalistą i wiesz, z psychoterapeutą, a nie po prostu komuś zatruwać życie, nie?
No właśnie.
Bo to jest, to jest strasznie ciężkie i na przykład dlatego mm, właśnie, wiesz, bałam się, to odnośnie naszego <laughs> poprzedniego filmiku też o tym naszym, tej samokrytyce i tak dalej. Ja się bardzo bałam wrzucać cokolwiek do internetu, czy się pokazywać światu i tak dalej. Właśnie przez taką ocenę, nie? Że może na przykład ktoś z mojej przeszłości zobaczy to i po prostu zacznie, wiesz, wypisywać, jakiś tam mój były przyjaciel czy moja była przyjaciółka i zacznie wypisywać jakieś bzdury, wiesz, na ten temat, mnie to dotknie po prostu.
Bo wiesz, bo na przykład będzie z...
Że to wykorzysta tą swoją słabość.
Tak, tak, tak. To moją słabość, że ja się będę tym przejmować, nie? I wiesz, może, może to będzie po prostu jakiś, nie wiem, Kowalski, nie wiem, z Pcimia Dolnego, nie? <laughs> Ale, y, ale po prostu zawsze z tyłu głowy jest coś takiego, że kurde, faktycznie to może być ten były przyjaciel, czy była przyjaciółka, który się właśnie kryje pod tym, e, pod tym nickiem, nie?
A tak naprawdę to trzeba mieć w to po prostu. No, tak jak...
To, to wypikamy. <laughs>
Tak, przepraszam, zapomniałam, że nagrywamy. <laughs>
To się wypika.
Serio, zapomniałam, po prostu to praca mi się da w kość. E, co chciałam powiedzieć, tak jak rozmawialiśmy dzisiaj o przyjaźni, jakby nie na naszym... Nie, to w sumie też, jakby to jest, to jest moje doświadczenie, jeśli chodzi o przyjaci- przyjaciela.
Mhm.
Chociaż tej osoby nie mogłam nazwać nigdy przyjaciółką, e, bo nie znałyśmy się aż tak bardzo, ja nie mogłam jej aż tak bardzo zaufać, e, nie mogłam być wobec niej szczera, bo wiedziałam, że mogę zranić jej bardzo uczucia, jak coś powiem szczerze, a moim zdaniem, mam nadzieję, że jakgdybym ja coś powiedziała ci szczerze, to może, może byś się przejęła nawet bardzo, <laughs> ale jakby wiedziałabyś, że nie chcę, nie chcę źle, tak.
Mhm. Mhm. Wychodzę. Że nie chcesz źle dla mnie, tylko po prostu tak, pomóc.
Chcę tobie, chcę tobie dobrze. <laughs>
To też wypikamy. Pip, pip.
Coś mi nie tak.
Coś
Jakby chcę dla ciebie dobrze.
Może kawki.
Nie, dziękuję. Albo dawaj, albo to potem. I ta osoba e, bardzo źle na mnie wpływała.
Mhm.
Na moją e, samoocenę.
Samoocena.
Powtarzała, jako ona jest cudowna, przepiękna. Jakby wiadomo, nie prosto, nie prosto mi w twarz.
Mhm.
Jak, no, mówiła na przykład takie, ale ja dzisiaj ładnie wyglądam, ej, ale, ale chyba, wiesz, bardzo szczupła, piękna, pi- no ładna, ładna dziewczyna.
Mhm. Mhm.
E, I mówi mi, no czy ja nie wyglądam za grubo, wiesz, gdzie ja jestem na przykład dwa razy większa od niej, e, bardziej krąglejsza i wtedy od razu mam takie, kurde, no nie, laska, jesteś chuda.
Mhm.
I to widać było czasami, że ona mówi to specjalnie, żeby też sobie pewność siebie trochę mm, podskoczyła, a u mnie to, żeby trochę opadło.
Mhm. Okej, żeby podbudować. Mhm. Okej, rozumiem. Takie toksyczne trochę, wiesz?
Czyli była takim, tak.
Takim ym, emocjonalnym, no nie wiem, jak to się tak fachowo nazywa, ale tak... Ym,
Wiesz co, ale niby mnie nazywała swoją przyjaciółką, kiedy ja tego nie czułam totalnie i jakieś wyrażała swoje uczucia wobec mnie.
okej. Mhm, mhm.
Dodatkowo, e, wiesz, to, to, że ona nie była... Właśnie przyjaźń podobno jest takim, kiedy jest się dumnym ze swoich sukcesów. A dodatkowo, jeśli jest się w tym samym, w tej jakby na tej samej drodze do kariery, czyli jakby my w aktorstwie, to nie o kurde, zazdroszczę ci, zresztą jesteś zabójczo piękna, to nie, nie będę tego mówić, ale y, zazdroszczę ci, y, no jakby, żeby, bo to często było tak, że mówiła mi, że o, ty, ty robisz coś lepiej, ale ja robię tamto lepiej, co nie?
Otóż to. Mhm. <laughs> Dziękuję ci bardzo. <laughs> Nie będę. Wypikamy. Mhm.
E, więc takie porównywanie się do siebie.
Okej, okej.
I, i ona, wątpię, żeby mi kiedyś pogratulowała, że coś mi dobrze wyszło. To by bardziej jej, ją zabolało, więc moim zdaniem to jest...
Mhm. Zabolało, okej, rozumiem. Nie, no właśnie tak jak e, odnośnie tego aktorstwa, to na przykład y, pamiętasz, jak pani od prozy nam powiedziała, że żebyśmy na przykład nie nagrywały, jak nagrywamy jakieś tam swoje demo, to też dla przyszłych aktorów albo studentów aktorstwa jest bardzo ważne, Że jeżeli się nagrywa właśnie coś, jakiś monolog, no nie, to w sumie nie monolog, bo we dwójkę to dialog, no to dialog jakiś, to właśnie dobrze by było, jakby był chłopak z dziewczyną, ale nigdy dziewczyna z dziewczyną, bo na przykład powiedzmy jakiemuś reżyserowi spodoba się ta, tak, ta druga osoba i tak dalej.
Chłopak dziewczyną, tak. Się ta druga.
I fakt, jest to prawda.
Prawdziwa przyjaźń to jest wtedy, kiedy, wiesz, podchodzisz i mówisz, no, gdzie powiedziałaś ten tekst, albo no, bardzo ładnie wyglądasz dzisiaj, takie, wiesz, proste, a zdarza, taki, jest, taki nawet żart był, jakiś stand-up chyba, że kobieta kobiecie nigdy nie powie, że ładnie wygląda, <laughs> bo wtedy zazdrości, że ona wygląda brzydziej, ale to jest takie głupie.
Się wspiera. Tak, tak. No, tak, tak. Mhm. Nie wiem, tak. Tak, tak, że to zazdrości. Tak, tak. Tak, tak. Nie, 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 to, to wiesz co, na przykład em, pamiętam, że mój, Jezu, teraz żebym nie pomyliła tytułu, mój profesor, doktor od ym, historii kultury Wielkiej Brytanii, może będzie oglądał. <laughs> Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy pana profesora.
E, Słuchaj, on na przykład opowiada coś takiego, że w, powiedzmy jedzie sobie w metrze, nie? I na przykład ym, babka, w sensie, bry, wiesz, z Wielkiej Brytanii powie na przykład drugiej babce, że o, tam ładnie wyglądasz, nie? No i ta druga odpowie, dziękuję. A na przykład w Polsce jest tak, że powiedzmy jakbyś powiedziała babce, y, babce, no w sensie jakiejś tam koleżance, albo nawet nieznajomej, nie? Że o, ładnie wyglądasz, nie? I od razu ta druga osoba, po prostu Polki tak mają, mam wrażenie, że powie, a nie, to z lumpeksu, a nie, to stare, to gdzieś tam w ogóle, wiesz, z szafy wygrzebałam, wiesz, o co chodzi? Nie przyjmują komplementów.
Mhm.
A to jest bardzo często, znaczy bardzo często, no wydaje mi się, że szczere, nie? Wiesz, w sensie jak mi ktoś mówi, że ładnie wyglądam, to mówię, o, dziękuję bardzo, bo ja też miałam bardzo duży problem kiedyś właśnie z przyjmowaniem komplementów, byłam taka, umniejszałam tak sobie, nie?
No.
Ale wiesz, trzeba po prostu wierzyć w to, że faktycznie to jest szczere, nie? E, czasem. Czasem, czasem trzeba, e, tak, tak, no ja ci wierzę, jak tak mówisz, także. <laughs>
Ale to jest właśnie nieprawda.
Właśnie robimy, robimy ten, robimy um, odcinek o fałszywi przyjaciele.
Fałszywi przyjaciele. <laughs> Przykłady.
Fałszywi przyjaciele, tak.
Przykłady. Okej, ale trzy cechy, jakie cenisz sobie w przyjacielu, przyjacie-, przyjaciółce.
Fałszywi przyjaciele, przykłady. Przyjaciółce. Na pewno wsparcie, to jest bardzo ważne.
Jakby, no bo gadamy o wsparcie.
Em, zaufanie i szczerość, myślę. To jest, y, tak, wiesz, jest takie powiedzenie, że prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie i uważam, że tak jest, że jak ja po prostu byłam w takim dołku psychicznym swoim e, i w takim, e, czy po rozstaniu, czy wiesz, czy po prostu, czy coś mi nie szło, czy w pracy, czy wiesz, czy tutaj na aktorstwie, to wiesz, to mam osobę i wiem, że jakby, że mogę do nich napisać nawet w środku nocy, czy zadzwonić i ta osoba po prostu czy przyjedzie, czy wiesz, czy będzie rozmawiać nawet ze mną do piątej, żebym ja się poczuła lepiej, nie?
Zaufanie, szczerość.
I to jest dla mnie taki wyznacznik, że ta osoba, to jest troszeczkę tak jak myślę w związku, nie? Że ta osoba bardziej ceni moje, bardziej ceni, no to też tak nie można, wiesz, no bo trochę trzeba być czasem egoistą, nie?
Moim zdaniem właśnie taki egoizm, taki e, zdrowy egoizm, taki zdrowy narcyzm trochę taki.
Ale zdrowy egoizm. Zdrowy egoizm, tak, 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 bo to też jest potrzebne, wiesz, żeby ci po prostu ktoś nie wchodził na głowę, ale wiesz, sam fakt, że ym, wiesz, ktoś jest w stanie po prostu ze mną rozmawiać do tej piątej, a na przykład wiem, że ma na ósmą pracę, to jest to dla mnie pewne jakieś poświęcenie, wyrzeczenie i ja się odpłacę tym samym. Bo jeżeli ktoś mnie traktuje tak, jak mnie traktuje, to potem jakby, że tak powiem, ja również się odwdzięczę temu, tak? Y, jakby te- tej osobie. E, no więc wydaje mi się, że to jest, że to jest takie, takie chyba mocne. Ja myślę, że mm, czasem po prostu, żeby znaleźć tego jednego przyjaciela, tak samo jest z facetem, myślę, trzeba się przejechać. Po prostu. Trzeba się przejechać na, na kilku, nawet kilkunastu osobach i wtedy możecie sami ze sobą usiąść i porozmawiać w głowie. Kurde, nawet wypisać na kartce, nie? Wady, zalety, na przykład powiedzmy kilkunastu osób.
Jak się czujesz w tej relacji, co ona ci daje, czy, czy czujesz się bezpiecznie, czy ci właśnie ciągną, ciągnie cię ta osoba w górę, czy w dół, czy jest twoim wsparciem, czy jesteś sobą, o to jest najważniejsze, bo tak samo jak z facetem, tak?
Tak, tak. Czy jesteś sobą? Tak, przy tej osobie, tak.
Jeśli nie jesteś sobą, no to co to będzie za związek, tak?
Tak, tak. I właśnie, żeby, że, że trzeba się po prostu przejechać, żeby znaleźć faktycznie tego kogoś, bo wtedy jak się przejedziesz, to wiesz, czego unikać po prostu.
Tak.
No, nie bez powodu jest powiedzenie, że się nie wchodzi do tej samej, dwa razy do tej samej rzeki.
<laughs>
Tak samo jest właśnie ze związkami, nie? Że nie wchodzi się do, dwa razy do tej samej rzeki. Ale yy, i dlatego dzięki temu też wiemy, na jakie cechy u przyjaciela y, po prostu zwracać uwagę, nie?
Jeszcze z doświadczenia tak mogę powiedzieć, bo też miałam taką jedną relację, gdzie miałam tak, takie myśli, że sobie potem dopiero to stwierdzi- stwierdziłam, zauważyłam, że gdyby nie ja, to ta relacja by się dawno zakończyła.
Mhm.
Że ja po prostu ciągnęłam ją trochę na siłę, ja, ja chciałam o nią walczyć w jakiś sposób, ja chciałam się spotykać, ja chciałam coś porobić i zero kontaktu z drugiej strony troszeczkę.
Utrzymać. Mhm.
E, potem zostałam wymieniona na... Za, e, z, czekaj, to było: znów się zepsułeś, zwłaszcza i wiem, co zrobię, zamienię ciebie na lepszy model.
Kto to śpiewa?
Nie wiem, tak też po polsku, nie wiem. Ale została, zostałam zmieniona na lepszy model, na tą fajną, popularną drugą dziewczynę, wow, wow.
Zaraz ogarniemy. <laughs> Model. Mhm.
Więc em, było mi to przykre i bardzo długo leczyłam się z tej relacji. E, I sądzę, że nawet jeszcze mnie ona trochę boli, w jak, czasami patrząc na jakieś relacje tej osoby, czy, czy zdjęcia, to tak tęsknię trochę za tą, za tą przyjaźnią, bo no, na początku było, było super.
Mhm. No na pewno. Mhm.
Ja czułam wielkie wsparcie, e, czułam też trochę, że ona nie otwiera się, trochę jakby nie otwiera się.
Tak sam, tak jak ty się na przykład otwierałaś.
Tak, tak. I miałam też pomysł, że ja nie daję jej się otwierać, że to ja ciągle próbuję właśnie opowiadać.
Mhm. Tak, podtrzymać ten kontakt, okej, rozumiem.
Tak. I, i, i tęsknię trochę.
Tak, to też jest ważne. Tak, to też jest ważne. Tak samo jest w związku, uważam, że żeby związek jakby się udał, to potrzeba po prostu jakby dwóch osób, nie? A nie tylko jednej, która, która będzie to cią- ciągnąć.
Tak, tak. Więc moim zdaniem, jeśli też chcesz zmienić trochę swoje życie, co nie?
To tam musisz mówić.
Chcesz taki... Aha.
<laughs>
Jeśli jakby e, czujesz, że coś jest nie tak w, w twoim życiu, to jakby pierwszym punktem do takiego glow-upu jest e, usunięcie takich toksycznych relacji, toksycznych ludzi ze swojego życia. Ja wiem mm, na swoim własnym przykładzie, ja rok temu usunęłam jedną taką osobę, która, właśnie o której dzisiaj też była mowa, e, która dużo bólu mi sprawiała, ta jakby ta relacja, ta przyjaźń.
To nie będzie łatwe.
E, no i to była bardzo dobra opcja, była bardzo bolesna, bo też powiedzenie tej osobie prawdy prosto w oczy, no nie jest łatwa, no ale na tym opiera się też, na, na tym opierają się relacje, szcz- szczerość, tak?
Prosto w oczy. Tak, tak.
Więc moim zdaniem dobrze postąpiłam i o wiele łat- jakby lepiej mi się żyło be, bez, bez tej relacji.
Tak, tak. To ja mam, mam podobnie jak ty, że odpuściłam po prostu wiele relacji, których, czy to były relacje właśnie przyjacielskie, czy nawet związkowe, e, no to, to też to było, to było właśnie to, że faktycznie na początku mega bolało, po prostu płakałam nie wiem ile, e, wylałam morze łez, ale z perspektywy czasu, no jest to prawda, że czas leczy rany po prostu i trzeba, i trzeba wierzyć w to, że jeżeli na ten moment nie czujemy się dobrze z tą osobą i nie czujemy po prostu wsparcia, zaufania, tego, że my jesteśmy lepszym człowiekiem przy tej osobie, to znaczy, że coś jest nie tak i to znaczy, że trzeba coś zmienić w swoim życiu, bo będzie tylko gorzej i my się będziemy gorzej czuć w tej relacji. A może jak właśnie odpuścimy tę relację, to będzie lepiej, to zaczniemy y, spełniać marzenia, to zaczniemy dążyć do swoich, do swoich celów i na przykład...
Jakby nie marnujmy czasu na takie rzeczy, nie mar...
Tak, tak, bo na przykład ja na przykład spotkałam ciebie i gdyby nie ty, <laughs> ja tak, i gdyby nie...
Matko, ja spotkałam ją, masakra, mam dosyć, weźcie, pomóżcie mi. Help, help, help! Migam oczami, a Spotify nie widzisz. <laughs>
<laughs> Ja nie widzę, bo oślepiona jestem lampą tutaj. Ale wiecie, to tak jest trochę, że ludzie się nie bez powodu spotykają czasem i gdybyśmy się my nie spotkały, gdyby Sandra mnie nie wzięła za łeb i nie...
Ja nie, ja sądziłam, ja jak zobaczyłam Zuśkę pierwszy raz, bo to jest ciekawe, jak mówimy o przyjaźni.
Uwaga! Każdy tak sądzi. Każdy tak sądzi.
No bo tak wyglądasz. Ale, a teraz powiesz mi swoją, nie mówiłaś mi swoją reakcję na mnie, nawet nie, nie pamiętasz jej, sądzę.
No chyba nie, bo ja byłam...
Eee, ty byłaś patrzona w siebie.
Tak, ja jestem, ja jestem taką egoistką, narcyzem i w ogóle... Nie, proszę nie wierzcie w to. <laughs>
Nie, nie, ale moja pierwsza, e, właśnie jak mówiłam ci, e, moje zdanie o tobie, no to tak, na, na początku się kurde, miała konkurentkę, jeśli chodzi o wokal, no bo ja sądziłam, że jakby ty by najlepiej, no już ja pamiętam jak na rozśpiewce już patrzę sobie, patrzę konkurencję i tu jakaś Zuśka śpiewa dobrze, dobrze, i myślę, kurczę, kurczę, będzie konkurencja, to na pewno pierwsze to, co e, o tobie pomyślałam.
Tak, re, tak. <laughs> Patrzę. Tak! <laughs> Dobrze. Dostatecznie.
Potem pomyślałam, no, że możesz być wredna. Bardzo wredna.
Absolutnie, ja jestem wiedźmą, po prostu mam...
Że, że będziesz taką też gwiazdeczką, gwiazdunią, co to nie ona.
Tak, absolutnie, it's me.
I się nie pomyliłam.
<laughs> Weź, bo naprawdę ludzie w to uwierzą. <laughs> Ale tak, to faktycznie to dużo osób właśnie mi mówi, e, nie wiem dlaczego, w sensie na przykład bardzo wiele, wiele razy słyszałam, że kurde, wiesz co, ja to myślałam, że ty jesteś taka, taka wredna, nie?
No. Dobrze.
E, <laughs> zaraz cię wyproszę z mojego mieszkania.
Sorka, ale to taki dowcip, bo wszyscy się...
Wiem, wiem, że jest po prostu, ale wiesz, to niektórzy ludzie nie mają <laughs> dystansu i mogą to wziąć na poważnie.
No, nie mają dystansu.
I potem będzie, wiesz, o to ta, to pod TikTokami, o to ta gwiazdeczka nadolna, wiesz, tak, tak. Ale tak, dużo słyszałam i potem dopiero, wiesz, jak ktoś mnie poznaje i wiesz, rozmawia ze mną, widzi, jak ja się zachowuję i tak dalej, to potem, jeju, ale ty jesteś super osóbką, taką ciepłą, wiesz, Skrom-, skromną, tak.
Skromna.
Ale uważam, że mam w sobie jakiś taki, wiesz, taki, taki blask trochę, bo dużo osób mi właśnie mówiło, że yy, tak, że, że jest coś takiego w moich oczach, że wiesz, że tak od chłopaków to słyszę, że mam taki przeszywający wzrok i że coś, wiesz, taki mam blask, nie wiem.
Dobrą energię. Wow. Dobra, a jakie było pierwsze wrażenie, jakby opinia? Pamiętasz?
No i też, też było, też było wokalnie.
Słyszałaś? Że bitch?
Nie, że wokalnie, wiesz?
A. <laughs>
Nie, ja, w sensie, ja powiedziałam tak, o kurde, ale ładnie śpiewa, nie?
Ale ściemnia teraz, bo zapomniała.
Nie, naprawdę, bo, nie, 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 nie. Powiedziałam, że ładnie śpiewa, ale też właśnie pomyślałam sobie, o kurde, będzie konkurencja, nie?
Tak?
Tak, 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 tak. Mam taka...
Ej, ale to, to jest straszne, jakie wiesz, my...
Tak, dokładnie, konkurencja, tak, tak.
Konkurencja, konkurencja, a teraz śpiewamy razem.
To odnośnie właśnie tej fałszywej przyjaźni, to jest właśnie tak, że nie, że nie można też, tak, że nie można też człowieka oceniać po prostu, no wiadomo, tak jest, tak, patrzymy na kogoś i widzimy od razu, no jest coś takiego w człowieku, tak?
Tak. No bo nie...
Pierwsze wrażenie po prostu, czy wychodzisz na scenę, czy idziesz do Biedronki, to zawsze widzisz człowieka po prostu i sobie coś tam, przepraszam, że tak cię zasłonię.
Dziękujemy Wam bardzo za obejrzenie tego podcastu, albo posłuchanie go na Spotify'u, albo może teraz malujecie się, robicie sobie jedzenie smacznego.
Smacznego, absolutnie.
Albo idziecie, nie no, nie idziecie tramwajem. Chyba że to słuchacie na Spotify'u, to może idziecie tramwajem albo autobusem.
Albo oglądają w metrze, dlaczego nie?
Albo ogląda, albo oglądacie metrze.
Słuchajcie, absolutnie, robić nam reklamę, dziękujemy bardzo Wam.
Ogólnie dziękujemy Wam bardzo za wsparcie, za bardzo pozytywny odbiór naszego podcastu, bo było bardzo dużo wiadomości i dużo osób od razu e, pisało do nas, że o, super pomysł.
Absolutnie. Tak, tak, że super, że w ogóle, tak, dokładnie i, i bardzo to jest też takie y, budują, tak, bu-, motywujące, budujące, bo my e, po prostu chcemy jeszcze być lepsze i chcemy jeszcze lepsze treści tworzyć dla Was, bo wiemy, że tego słuchacie, bo wiemy, że Wam to pomaga na przykład e, i, i to jest właśnie bardzo, bardzo fajne, więc, więc dziękujemy Wam za to.
Motywujące. No, wiadomo, jak z czasem, jak ten podcast trochę rozwinie skrzydła, będziemy starać się o lepszą jakość, o lepsze dźwięk, o wszystko, więc ale na razie to jest zabawa, e, doświadczenie, coś, coś nowego w naszym życiu, no raz się żyje.
Dźwięk, wszystko. Tak, tak. Testujemy po prostu. Absolutnie, tak.
Więc kochani, dziękujemy Wam bardzo i do zobaczenia już we wtorek za tydzień o godzinie szesnastej.
No i kochani, e, tym akcentem żegnamy się z Wami i uważajcie na fałszywych przyjaciół, wybierajcie mądrze. <laughs>
<laughs> Koniec. Cięcie.
Cięcie!